Sprawiłam, że mój mąż uderzył partnera z balu maturalnego mojej córki, ponieważ byłam zazdrosna, że wychodziła z synem mężczyzny, w którym byłam obsesyjnie zakochana na studiach. Jestem 44-letnią kobietą, od 20 lat mężatką i mamy 17-letnią córkę. W zeszły weekend odbył się bal maturalny mojej córki. Mówiła o tym od miesięcy i zarówno mój mąż, jak i ja wiedzieliśmy, że to będzie dla niej wielkie wydarzenie. Wybrała swoją sukienkę, miała umówioną wizytę na paznokcie i fryzurę, wszystko przygotowane. Ale wtedy zobaczyłam chłopaka, z którym miała iść i odmówiłam, żeby poszła z nim. Kiedy jednak przyszedł ją odebrać, od razu go rozpoznałam. Był synem kogoś, kogo bardzo dobrze znałam na studiach. Wtedy byłam uzależniona od tego mężczyzny w sposób, który, szczerze mówiąc, trwał o wiele dłużej niż powinien. Goniłam go, próbując czegoś, co nigdy się nie wydarzyło. W końcu ożenił się z kimś innym i poszedł dalej. Nie mówię o tym, bo jest to dla mnie zawstydzające, ale widok jego syna w moich drzwiach, uśmiechającego się do mojej córki, jakby była centrum wszechświata, sprawił, że straciłam kontrolę. Nie myślałam, po prostu zareagowałam. Nie chciałam, aby moja córka miała z nim do czynienia. Nie chciałam, by miała cokolwiek wspólnego z tą rodziną. Powtarzałam sobie, że to dlatego, że wiedziałam, jaki był ojciec wtedy, jak traktował kobiety, jak się zachowywał. Przekonałam siebie, że skoro ojciec był taki, to syn musi być taki sam. Ale w rzeczywistości to byłam ja, niezdolna poradzić sobie z myślą, że moja córka umawia się z synem kogoś, kim byłam obsesyjnie pochłonięta. To było tak, jakby historia powtarzała się w pokręcony sposób i nie mogłam tego znieść. Więc wzięłam mojego męża na bok i powiedziałam mu rzeczy o tym chłopaku, które nie były prawdziwe. Powiedziałam, że miał problemy z narkotykami, że miał opinię bawidamka, który rani dziewczyny, że słyszałam rzeczy od innych rodziców. Nic z tego nie było prawdziwe. Wymyśliłam to w tej chwili. Mój mąż mi uwierzył, bo mi ufa. Skonfrontował chłopaka od razu na naszym ganku, mówiąc, że nie jest mile widziany i że nie pozwoli, by zabrał naszą córkę gdziekolwiek. Chłopak próbował się bronić, mówiąc, że nie wie, o czym mówimy. Moja córka zbiegła po schodach we łzach, próbując go bronić. Sytuacja zrobiła się napięta tak bardzo, że sąsiedzi wyszli popatrzeć. I wtedy zrobiło się fizycznie. Mój mąż zepchnął go z ganku, gdy ten odmówił odejścia. Chłopak odepchnął z powrotem i nagle na naszym przednim podwórku był skandal. Ktoś musiał zadzwonić na policję, bo niedługo potem przyjechali funkcjonariusze. Ostatecznie zabrali mojego męża, został oskarżony, ponieważ chłopak miał kilka zadrapań i ponieważ świadkowie powiedzieli, że to mój mąż był agresorem. Stałam tam oszołomiona, ale wciąż próbując przekonać siebie, że zrobiłam to, co trzeba. Moja córka krzyczała na mnie, pytając, co się dzieje, błagając, żebym wyjaśniła, dlaczego zrujnowałam jej wieczór. Nie dałam żadnego wyjaśnienia, tylko powiedziałam, że nie może się już z nim widywać i że ma szlaban.
Całkowicie straciła bal. Została w swoim pokoju, płacząc, podczas gdy jej przyjaciele wrzucali zdjęcia do internetu. Od tamtej pory ledwo się do mnie odzywa, nawet na mnie nie patrzy. Mój mąż jest wściekły, ale teraz jego uwaga skupia się na problemie prawnym. Rodzice chłopaka oczywiście wnoszą oskarżenia, jasno dali do zrozumienia, że chcą iść na całość. Wieść się rozniosła, ludzie z sąsiedztwa plotkują, rodzice ze szkoły wysyłają mi wiadomości, pytając, co się stało, a ja unikam wszystkiego, bo nie chcę przyznać prawdziwego powodu tego, co zrobiłam. Powtarzam sobie, że chroniłam moją córkę, ale w głębi duszy wiem, że to była zazdrość i uraza o coś, co powinno było umrzeć dekady temu. Teraz panikuję. Mój mąż ma teraz wpis o aresztowaniu za to, moja córka jest zdruzgotana i nie wiem, czy nasza rodzina zdoła się podnieść. Nie wiem, jak się wytłumaczyć, nie pogarszając sprawy. Nie mogę powiedzieć mojej córce: przepraszam, zrujnowałam ci bal, bo na studiach byłam obsesyjnie zakochana w ojcu twojej randki i nie mogłam znieść widoku jego syna w moich drzwiach. To zniszczyłoby ją jeszcze bardziej. Potrzebuję pomysłów, jak spróbować uspokoić sytuację, nie wyglądając przy tym aż tak źle. Komentarze. Naprawdę spieprzyłaś i twoją jedyną drogą odkupienia jest powiedzenie całej prawdy. Przychodzenie tutaj, oczekując, że ludzie podsuną ci sposoby, jak to powiedzieć, żebyś nie wyglądała na złą, sprawia, że wyglądasz jeszcze gorzej. W tym momencie wspieram twojego męża i córkę. Mam nadzieję, że facet się rozwiedzie i pozwie cię za to, co zrobiłaś, a ponieważ twoja córka jest już prawie dorosła, mam nadzieję, że i ona o tobie zapomni. Aktualizacja pierwsza. Minęło trochę ponad tydzień od nocy balu i sprawy wcale nie wyglądają dobrze. Po pierwsze, mój mąż został już formalnie oskarżony o napaść. Został zwolniony tej nocy, ale w tym tygodniu musieliśmy iść do sądu i teraz ma prawnika. Jest na mnie zły, ale nie tak, jak się spodziewałam. Wciąż pyta mnie, co dokładnie powiedziałam o chłopaku i dlaczego byłam tak przekonana, że nie jest bezpieczny dla naszej córki. Tamtej nocy nie podałam wielu szczegółów, powiedziałam tylko tyle, by zareagował. Teraz naciska, bo prawnik chce całego tła. Mówię mu, że nie chcę rozdrapywać plotek ani pogłosek, ale zauważam, że myśli, że przesadziłam. On nie wie, że całkowicie to zmyśliłam. Moja córka wcale nie ma się dobrze. Nie poszła do szkoły przez kilka dni w tym tygodniu, ponieważ mówi, że ludzie rozmawiają o tym, jak jej tata zaatakował jej partnera z balu. Spędza większość czasu zamknięta w swoim pokoju. Słyszałam, jak płakała przez telefon do przyjaciółki, mówiąc jej, że mnie nienawidzi. Od tego czasu jest dla mnie oschła, a jedyny raz, kiedy odezwała się do mnie bezpośrednio, to żeby zapytać, czy mogłaby na jakiś czas zamieszkać u babci. Powiedziałam, że nie, bo nie pozwolę jej uciec z tego domu tylko dlatego, że jest zła. Prawdopodobnie to nie pomogło, ale nie obchodzi mnie to, wciąż jestem jej matką. Tymczasem rodzice chłopaka pogarszają sprawę, opowiadają wszystkim swoją wersję historii, że mój mąż stracił panowanie i zaatakował ich syna bez prowokacji. To nie tak się stało, ale to właśnie wszyscy powtarzają.
Niektórzy rodzice ze szkoły mojej córki nawet wysłali mi wiadomości, mówiąc, że się martwią. W sklepie czułam, jak ludzie się na mnie gapią, to upokarzające. Dodatkowo w pracy mojego męża też się dowiedzieli. Pracuję w profesjonalnym biurze i wyraźnie nie podoba im się, że jeden z ich menedżerów został aresztowany. Jego szef wezwał go na rozmowę, by zapytać, co się dzieje. Teraz boi się, że go zawieszą. Mówi mi, że to wszystko moja wina, bo to ja poruszyłam temat i popchnęłam go do działania, co uważam za niesprawiedliwe, on też mógł odpuścić tamtej nocy, ale nie zrobił tego. Dzisiaj przyznaję, że próbowałam skontaktować się z ojcem chłopaka. Nie po to, żeby sprawiać kłopoty, tylko żeby wycofał pozew przeciwko mojemu mężowi, przynajmniej ze względu na naszą przeszłość. Nigdy mi nie odpowiedział, ale jego żona tak i była wściekła. Powiedziała, żebym nigdy więcej nie pisała do jej męża i żebym zniknęła. To też było upokarzające. To nie tak, że próbowałam go odzyskać czy coś, ale wyraźnie ona tak myśli. Wczoraj zadzwoniła do mnie teściowa, powiedziała, że dowiedziała się o wszystkim od mojego męża i że jest mną rozczarowana. W zasadzie oskarżyła mnie o to, że zrujnowałam życie jej synowi z powodu niczego. Nawet powiedziała, że może moja córka byłaby lepiej, gdyby zamieszkała z nią przez jakiś czas. Powiedziałam jej nie i się rozłączyłam. Potem mój mąż na mnie nakrzyczał, że byłam niegrzeczna wobec jego matki. Nie obchodzi mnie to, ona zawsze mnie poniżała, a to dało jej kolejną wymówkę. W tym momencie czuję się przyparta do muru, wszyscy malują mnie jako czarny charakter, podczas gdy ja tylko próbowałam chronić moją córkę. Moja córka tego nie widzi, mój mąż tego nie widzi, a społeczność tym bardziej. Wiem, że ludzie tutaj powiedzą, że powinnam wszystko przyznać, ale to nie wchodzi w grę. Teraz nie chcę mieć problemów. Jeśli powiem mojemu mężowi, że to wymyśliłam, nigdy mi nie wybaczy. Jeśli się zamknę, będę jedyną, która zna prawdę i wciąż mogłabym spróbować ukryć to jako przesadzoną reakcję, ale nie jako kłamstwo. Nie wiem, co jest gorsze. Na razie skłaniam się ku temu, by to zatrzymać dla siebie. Nie wiem, jak sobie poradzić z moją córką. Nie je dobrze, straciła zainteresowanie szkołą i nawet na mnie nie patrzy. Ukarałam ją ponownie, kiedy odkryłam, że pisała do swoich przyjaciółek o ucieczce, żeby spotkać się z tym chłopakiem, a ona na mnie nakrzyczała, że zrujnowałam jej życie. Nie przesadza, mówiąc, że jest w depresji, widzę to w niej. Nie wiem, ile z tego to normalne u nastolatków, a ile to moja wina. Więc tak to wygląda. Mój mąż oskarżony, moja córka mnie nienawidzi, rodzina chłopaka ciągnie nas po błocie, moja reputacja w miasteczku jest na dnie, a teściowa krąży jak sęp. Potrzebuję sposobu, żeby to rozwiązać bez wielu konsekwencji dla wszystkich. Komentarze. Jeśli naprawdę chcesz to rozwiązać, to chcesz, żeby wszystko wróciło do normy, ale bez konsekwencji dla ciebie. Jeśli zależy ci na twoim mężu i córce, powiedz prawdę i pomóż im, żeby ich problemy się poprawiły.
To przyniesie ci konsekwencje, ale to byłoby właściwe. Aktualizacja druga. Sprawa mojego męża posunęła się naprzód i już ustalają terminy w sądzie. Jego prawnik mówi mu, żeby rozważył ugodę, ponieważ rodzina chłopaka poważnie podchodzi do zarzutów. Mój mąż upiera się, żeby nie przyznawać się do winy, ale cały ten proces go wykańcza. Jest drażliwy i chłodny wobec mnie, a za każdym razem, gdy na mnie patrzy, czuję, że wie, iż to moja wina, że wpakował się w ten bałagan, chociaż jeszcze nie ułożył wszystkich elementów. Już więcej niż raz pytał mnie, co dokładnie wiedziałam o chłopaku przed nocą balu, a ja zawsze to omijam. Tylko mówię, że chroniłam naszą córkę. Ta odpowiedź już go nie zadowala. W domu sytuacja się nie poprawia. Moja córka prawie ze mną nie rozmawia, spędza cały dzień w swoim pokoju, a kiedy próbuję przynieść jej jedzenie albo zapytać, jak się czuje, mówi, żebym dała jej spokój. Myślałam, że ukaranie jej sprawi, że się uspokoi i zrozumie, dlaczego podjęłam decyzję, którą podjęłam, ale stało się odwrotnie. Ukrywa się w internecie i niedawno odkryłam, że wciąż pisze z tym chłopakiem. Dowiedziałam się, bo jej telefon się zapalił, gdy spała, i zobaczyłam jego imię. Skonfrontowałam ją rano i eksplodowała. Nakrzyczała na mnie, że zrujnowałam jej życie, że wszyscy w szkole plotkują o jej ojcu jako o agresywnym i że nie może nawet przejść korytarzem, żeby nie patrzono na nią, jakby była częścią skandalu. Wtedy rzuciła mi coś, na co nie byłam przygotowana. Powiedziała, że wie, że kłamałam i że słyszała od znajomych, iż miałam przeszłość z ojcem tego chłopaka na studiach. Najwyraźniej ktoś o tym wie. Nie wiem, jak to odkryli, ale to też nie jest tak, że moja relacja była tajemnicą i jakiś rodzic mógł to powiedzieć swojemu synowi. Brzydzi mnie to, że ludzie są tacy plotkarscy. Zaprzeczyłam w tamtym momencie, ale mi nie uwierzyła. Powiedziała, że mnie to obrzydza i że nie może na mnie patrzeć, nie myśląc o tym, jak żałosne było to, że sabotowałam jej bal z powodu dawnej obsesji. Usłyszenie tych słów złamało mnie wewnętrznie, ale nie mogłam nic przyznać. Powiedziałam tylko, że nie rozumiem, a ona wyszła wściekła. Mój mąż w końcu mnie skonfrontował po tym, jak usłyszał te same plotki. Zapytał mnie wprost, czy moje działania tamtej nocy miały coś wspólnego z ojcem chłopaka. Nie mogłam skłamać, więc milczałam, a to było praktycznie moją odpowiedzią. Spakował walizkę i pojechał do swojego brata. Od tamtej pory nie wrócił. Powiedział, że nie może na mnie patrzeć w tym momencie i że potrzebuje przestrzeni, zanim zrobi coś, czego by żałował. Teraz jestem uwięziona w tym domu z moją córką, która ledwo uznaje, że istnieje, sąsiadami, którzy patrzą na mnie jak na wariatkę, i mężem, który być może już nie wróci. Nawet poza rodziną jestem oceniana. W pracy ludzie przestali rozmawiać ze mną w zwyczajny sposób, czuję tę zmianę.
Wcześniej byłam częścią grup wolontariackich i kręgów towarzyskich w społeczności, a teraz nigdzie mnie nie zapraszają. Rodzice w szkole mojej córki mnie unikają, niektórzy nawet nie nawiązują kontaktu wzrokowego. Matka chłopaka zadbała o to, by wszyscy znali jej wersję historii, która przedstawia mnie jako niezrównoważoną kobietę, która skłamała i sprowokowała agresję. Próbowałam ponownie skontaktować się z ojcem chłopaka tylko po to, żeby się wytłumaczyć, ale mnie zablokował. To zabolało bardziej, niż chcę przyznać. Był kimś, kogo kiedyś tak bardzo ceniłam, a teraz jedyną interakcją, jaką będę miała z nim, będą groźby prawne. Najgorsze jest to, że moja córka jest jednocześnie współczuta i wyśmiewana. Niektórzy uczniowie jej współczują, ale inni wykorzystują sytuację do szerzenia plotek. Zaczęła opuszczać obiady, ledwo oddaje zadania, a jej nauczyciele skontaktowali się ze mną, aby zapytać, czy w domu wszystko jest w porządku. Nie wiedziałam, co im odpowiedzieć. Aktualizacja trzecia. Moje życie całkowicie się odwróciło od czasu ostatniego wpisu. Sprawy wcale się nie poprawiły, a w tym momencie nie poznaję już własnej rodziny. Mój mąż jasno dał do zrozumienia, że nie wróci szybko i o ile wiem, nadal jest u swojego brata. Powiedział, że nie może żyć z kimś, komu nie ufa i że moje działania zrujnowały sposób, w jaki mnie postrzega. Moja córka poszła z nim. Spakowała większość swoich ubrań i rzeczy szkolnych i powiedziała, że woli zostać z tatą, niż radzić sobie ze mną. Uznała, że to ja jestem powodem, dla którego jej życie jest zrujnowane. Powiedziała mi to prosto w twarz, zanim trzasnęła drzwiami. Od tego czasu ledwo odpowiada na moje wiadomości, a jeśli już, to są to krótkie i chłodne odpowiedzi, jakby nie chciała mieć ze mną nic wspólnego. Rodzice chłopaka również nie odpuścili. Teraz złożyli nakaz sądowy przeciwko mnie, więc nie mogę w żaden sposób kontaktować się z ich synem. To oznacza, że nie mogę się nawet zbliżyć ani przechodzić obok ich domu, nie ryzykując problemów prawnych. Matka chłopaka zadbała o to, by cała społeczność szkolna wiedziała, co się dzieje. Musiałam zrezygnować z komitetu rodziców i innych grup wolontariackich, ponieważ nie mogłam już znieść spojrzeń ani szeptów. Sprawa mojego męża wciąż toczy się w sądzie, ale jego prawnikowi udało się zmniejszyć zarzuty po tygodniach przepychanek. To jest dobra część dla niego, ale jego reputacja wciąż jest zniszczona. W jego pracy wszyscy wiedzą, że został aresztowany i nawet jeśli uniknie więzienia, wciąż istnieje możliwość, że straci pracę. Powiedział mi jasno, że jeśli straci karierę przez to, nigdy mi nie wybaczy. To, co naprawdę mnie zniszczyło, to sposób, w jaki wyszła na jaw prawda o mojej przeszłości. Starzy znajomi z uniwersytetu pojawili się ponownie w internecie, komentując, jak obsesyjnie byłam zakochana w ojcu chłopaka. Moja córka to zobaczyła. Powiedziała mi, że brzydzi się tym, że jej matka zrujnowała jej bal z powodu obsesji sprzed dekad. Powiedziała, że nawet nie chce, żebym przyszła na jej przyszłoroczną maturę. Moja dalsza rodzina też się odsunęła.
Mój mąż opowiedział wszystko swoim rodzicom i teraz moja teściowa nawet nie odbiera moich telefonów. Moi właśni bracia nie chcą się angażować, wymyślają wymówki, by mnie nie odwiedzać i widzę, że nie chcą, aby dramat dotknął ich życia. Nie zostałam całkowicie odizolowana, ludzie zarówno w internecie, jak i w prawdziwym życiu nie przestają nazywać mnie egoistyczną, zazdrosną, żałosną. Nie ma rozwiązania. Moja córka nie chce mieć ze mną nic wspólnego, mój mąż mi nie ufa, społeczność widzi mnie jako kłamczuchę. Nie wiem, co się stanie dalej. Może mój mąż złoży pozew o rozwód, może moja córka całkowicie odetnie mnie ze swojego życia. Już widzę, że to nadchodzi. Komentarze, zasługujesz na to wszystko. Mówiliśmy ci w pierwszych wpisach, żebyś powiedziała prawdę, ale chroniłaś siebie, a teraz to są konsekwencje. Gdybyś powiedziała prawdę, może twój mąż nie miałby teraz problemów prawnych. Teraz jest już za późno, bo prawda zawsze wychodzi na jaw i tak się stało, nawet jeśli ty tego nie chciałaś. Aktualizacja czwarta. Przypuszczam, że to będzie mój ostatni wpis, bo nie mam się już czego trzymać. Jestem tak smutna z powodu wszystkiego, że nie mam już siły nawet, by to napisać. Mój mąż oficjalnie złożył pozew o rozwód, papiery przyszły w zeszłym tygodniu, doręczone przez komornika, kiedy jadłam sama obiad w kuchni. Twierdzi, że istnieją nie do pogodzenia różnice i stara się o główną opiekę nad naszą córką. Zadbano też o to, bym miała jedynie wizyty pod nadzorem, przynajmniej dopóki nie zostanie przywrócone zaufanie. Ta część mnie zniszczyła, już nawet nie postrzega mnie jako bezpiecznej matki. Moja córka nie odezwała się do mnie od czasu, gdy poszła z nim. Wysłałam wiadomości tekstowe, maile, a nawet napisałam list ręcznie, ale jedyne, co otrzymałam, to cisza. Dziś dowiedziałam się z wpisu na Facebooku wspólnej znajomej, że uczestniczyła w szkolnym wydarzeniu w miniony weekend, uśmiechając się na zdjęciach, jakbym już nie istniała. Czuję się, jakbym została wymazana z jej życia. Kiedyś przychodziła do mnie ze wszystkim, a teraz patrzy na mnie jak na obcą. Praca też nie była schronieniem. Myślałam, że chociaż tam będę bezpieczna, ale nawet tam ludzie zaczęli traktować mnie inaczej. Jeden współpracownik żartował za moimi plecami, nazywając mnie wariatką od balu maturalnego. Inny powiedział, że nie chce, żebym była na nadchodzącym spotkaniu z klientem. Wiem, że to tylko kwestia czasu, zanim kierownictwo zdecyduje, że sprawiam zbyt wiele problemów. Jeśli chodzi o rodzinę chłopaka, też nie pozwolili, żeby to umarło. Nakaz sądowy wciąż obowiązuje i teraz posuwają się naprzód z pozwem cywilnym przeciwko mnie. Domagają się odszkodowania za szkody emocjonalne i wizerunkowe dla swojego syna. Nie wiem, jak można to wycenić, ale ich prawnik wysłał list z żądaniem, który mnie przytłoczył. Jeśli wygrają, mogą doprowadzić mnie do finansowej ruiny.
Już wydałam pieniądze na konsultacje, a moje oszczędności szybko się kończą. Mój mąż nic nie pokrywa, ale oczywiście jasno dał do zrozumienia, że chroni siebie i naszą córkę, a nie mnie. Mój mąż również pozywa, bo według niego jego reputacja też jest niszczona. Próbowałam porozmawiać z moimi braćmi, licząc na jakieś wsparcie emocjonalne lub finansowe, ale nie chcą się angażować. Mój brat powiedział mi wprost, że muszę stawić czoła konsekwencjom moich czynów. Moja siostra nie odbiera ode mnie telefonów od tygodni. Nawet moi rodzice trzymają się na uboczu, powiedzieli, że mnie kochają, ale nie chcą być wciągani w mój bałagan. Czuję się, jakbym straciła całą rodzinę za jednym zamachem. Zaczęłam terapię, częściowo dlatego, że mój prawnik to zalecił, aby pokazać sądowi, że pracuję nad sobą. Terapeutka jest miła, ale niczego nie upiększa. Powiedziała mi wprost, że działałam z zazdrości, a nie z ochrony i że muszę to przyjąć, jeśli chcę cokolwiek odbudować. Usłyszenie tego na głos od obcej osoby bolało, ale chyba było mi to potrzebne. Mimo to nie wiem, czy jest jeszcze coś do odbudowania. To będzie moja ostatnia aktualizacja, nie ma już nic więcej do powiedzenia. Moje małżeństwo się skończyło, moja córka odeszła, moja społeczność mnie nienawidzi i moje życie legło w gruzach. Nie sądzę, by mogło być gorzej niż teraz. Myślę, że już sięgnęłam dna, ale to wcale nie jest dobre uczucie, bo tutaj na dole trudno oddychać. Komentarze. Zawsze można upaść niżej, a w twoim przypadku właśnie tego sobie życzę. Tylko się użalasz nad sobą, podczas gdy wszystko zrobiłaś z egoistycznych pobudek. Masz męża i z kim wychodzi twoja córka, to nie twoja sprawa, chyba że twoja córka jest córką ojca jej partnera z balu, co by mnie nie zdziwiło. Nie powinnaś była nic robić, a już na pewno nie kłamać. Mogłaś powiedzieć, co się działo i nie wciągać nikogo w kłopoty. Dlatego pozew, rozwód i to, że twoja córka się do ciebie nie odzywa, to minimum, co powinno cię spotkać. Nie byłby to świat, w którym chciałbym żyć, gdybyś wyszła bezkarnie ze wszystkiego. Dlatego mam nadzieję, że zaktualizujesz, chociaż po tobie nie spodziewałbym się, że przyniesiesz nam tak dobre wieści. Wpis męża. Myślę, że ta społeczność już trochę o mnie wie, bo moja historia nie jest nowa, choć nie opowiedziana przeze mnie. Moja przyszła była żona pisała o mnie i mojej córce, a ona to znalazła, bo jakaś jej koleżanka jej to pokazała. Musiałem to zobaczyć na własne oczy i jestem tak wściekły na nią, że chcę opowiedzieć swoją wersję, bo gotuje się we mnie krew, gdy widzę, jak zminimalizowała wszystko. W dniu balu maturalnego nie znałem tego chłopaka, ani tym bardziej historii jego ojca z moją byłą żoną. Myślałem, że to była po prostu zwykła randka na bal i nic więcej, ale kiedy przyjechał, zobaczyłem moją byłą żonę zdenerwowaną. Dlatego kiedy poprosiła, żeby porozmawiać ze mną na osobności, zgodziłem się, aby mi coś opowiedziała. Nie powiedziała mi, że ten chłopak miał złe zachowanie albo że brał narkotyki czy inne rzeczy, które później napisała. To samo w sobie byłoby już dość złe, ale nie dorównywało temu, co mi powiedziała, aby wzbudzić moją furię.
Twierdziła, że ten chłopak miał historię wykorzystywania innych dziewczyn w szkole i że dowiedziała się o tym od innych rodziców. Miała nawet wiadomości w swoim telefonie, które to pokazywały, a które później odkryłem, że wysłała z innego telefonu, aby wyglądało to tak, jakby wysłał je inny rodzic. To oznacza, że wiedziała o tym dużo wcześniej, zanim chłopak pojawił się tamtej nocy. Więc jako ojciec, który chciał dbać o swoją córkę, zrobiłem to, co uważałem, że powinienem zrobić, wyrzuciłem go z domu. Ale nie zrobiłem tego z przemocą, tylko poprosiłem, aby wyszedł. Problem w tym, że sytuacja się zaostrzyła, a potem ten chłopak krzyknął do mojej żony coś w stylu: jest kłamliwą suką. Ona też na niego krzyczała, a po próbie jej uspokojenia rzucił ten epitet. Nie mogłem pozwolić, żeby mówił źle o mojej żonie w tamtym momencie. Teraz, wiedząc wszystko, nie sądzę, by ten chłopak się mylił. Potem wydarzyło się wszystko, o czym ona opowiadała, że zostałem pozwany za napaść na chłopaka, że prawie straciłem pracę i że przeprowadziłem się do domu mojego brata razem z moją córką. Chociaż sprawy wydają się nieco uspokojone, mieliśmy mediację z rodziną chłopaka i doszliśmy do ugody finansowej, aby zakończyć pozew. Zrobiłem mu krzywdę, to przyznaję i uważam, że odszkodowanie jest sprawiedliwe. A poza tym teraz pozywam moją byłą żonę za to i mam nadzieję odzyskać każdy grosz, który przez nią straciłem. Też się rozwodzę, nie ma możliwości, bym mógł jej coś takiego wybaczyć. Moja praca jest bezpieczna, ale jeśli miałem szansę na awans, mogę się z nim pożegnać. Tak, sprawy prawne wydają się być rozwiązane, ale wszystko jest zbyt świeże, by moi szefowie rozważali mnie do czegoś takiego. To nie tak, że wiedziałem, iż mnie oceniali, ale jestem pewien, że jeśli tak było, wybiorą kogoś innego. Przynajmniej zachowałem pracę i mam nadzieję zostawić to wszystko za sobą raz na zawsze. Edycja. Tak, zamówiliśmy test DNA dla mojej córki, ale podczas mediacji ojciec chłopaka, którego zaatakowałem, powiedział, że moja córka nie mogłaby być jego i mu wierzę. Jednak z tym wszystkim, co zrobiła moja żona, nie mogę przestać się zastanawiać, czy moja córka nie jest dzieckiem innego mężczyzny. Aktualizacja pierwsza. Kiedy zrobiłem tutaj mój wpis, nie spodziewałem się, że zrobię tysiące aktualizacji, chciałem tylko opowiedzieć moją wersję, w przeciwieństwie do mojej byłej. Więc przepraszam, jeśli nie odpowiedziałem na wiele komentarzy albo jeśli mam kilka prywatnych wiadomości proszących o aktualizację od miesięcy. Jedynym powodem, dla którego wracam, jest zakończenie mojego pozwu przeciwko mojej byłej. Od miesięcy mój rozwód się zakończył, a jeśli chodzi o porozumienie dotyczące opieki nad moją córką, nie było żadnego. Właśnie skończyła 18 lat i nie było to konieczne, poza tym była już wystarczająco dorosła, żeby zdecydować, z kim chce mieszkać, więc nie było powodu, by się o to spierać. Nie spotykała się z tym chłopakiem, chociaż utrzymuje przyjacielską relację i uważam, że dla nich wszystko, co się wydarzyło, było zbyt dziwne, żeby próbować być razem, zwłaszcza że chłopak przeprowadził się do innego stanu, aby uczęszczać na uniwersytet. I żeby to wyjaśnić, nie są rodzeństwem, ona jest moją córką, co potwierdziły testy DNA.
Doszliśmy też do ugody finansowej z rodzicami i tym zakończyły się moje problemy prawne. Pozew przeciwko mojej byłej zakończył się pomyślnie, nie miałem nadziei na wygranie miliona dolarów, więc moje oczekiwania były niskie. Pozwałem ją, ponieważ przez nią, a szczególnie przez fałszywe dowody, które sfabrykowała, miałem problemy prawne, koszty sądowe i nawet kłopoty w pracy. Uważam, że zostałem za to dobrze zrekompensowany. A co najważniejsze, moja była żona nie wyszła bezkarnie ze swoich bzdur. Dzięki temu mogę spać spokojnie, bo nie było sprawiedliwe, że kłamała z zazdrości i myślała, że nie będzie miała żadnych konsekwencji. Teraz, kiedy znowu pomyśli o kłamstwie, zastanowi się dwa razy.